Siemaneczko, dzisiaj znajdujemy się na terenie opuszczonego 68. Dywizjonu Obrony Powietrznej w Łebie. Zapraszam na wyprawę. Czy uda nam się wejść? Mam nadzieję, że tak. Tylko nie wiem, czy to jest to wejście, o którym myślałem. No, ja już uzbrojony. Tutaj sprzęcior. O, spójrzcie. Tutaj jeden ze schronów, który został przerobiony. Hangarów. Dziwnie się wchodzi, potem jest tak mięciutko. Dochodzimy do pierwszego miejsca. Tutaj mamy jakiś otwór w głąb tego hangaru. Zobaczcie. O, sznajcie się tam. Pasek. O, zobaczcie. Mamy tutaj ładny, solidny budynek. O, wejdziemy sobie do środka. Tutaj wszędzie kratki takie wentylacyjne jakby są. O, tutaj zobaczcie, co się tutaj znajduje. Zobaczmy, co tu jest. Aha. Może z drugiej strony wejdziemy w taki... O. Zobaczcie, jaki klucz ptaków leci centralnie nad moją głową. I poszli w Polskę. Jak to było zorganizowane? Zobaczcie. Ładnie tutaj zakamuflowany. W kolorach moro.
Całkiem przyjemna pogoda się robi. Spójrzcie, tutaj się jakieś kable ciągną przez cały. Jednostka istniała od roku 1974 aż do roku 1998, kiedy została zreformowana. Zobaczcie, wszystko już pokryte grzybem i pleśnią. Ogromne okna. Tutaj prawdopodobnie były trzymane pojazdy wojskowe tej jednostki. Zobaczcie, było ostrzeżenie. Prawdopodobnie dla kierowców, myślę, tych pojazdów. O, spójrzcie. Bunkier, czy to tylko murek jest? Zobaczymy. Jest bunkier. Takie wgłębienie jak byłem w Helu. Na jednostce w Helu. I podobna budowa też tego. Tutaj no troszkę śmieci. Ale tutaj ktoś sobie drewno składuje ewidentnie. Tu jakieś kable. I tutaj wejście do góry, prawdopodobnie wyjście na górę tego miejsca. Zobaczymy, co się znajduje po drugiej stronie. Wejdziemy pewnie na górę. Patrzcie. O, tu jest właz, który widziałem od dołu.
Niestety kamera mi padła. Ale wydaje mi się, że jest zbyt zimno po prostu dla niej. I muszę nagrywać moim GoPro. Przejdziemy tutaj w głąb kawałek, zobaczymy, jak nic nie będzie, to powoli będę się wycofywać. I tutaj mamy kolejne hangary. O, są przejścia pomiędzy. Jesteś jeleń, to się... Zieleń? Aha. Spoko. To był jakiś właz. O, tutaj mieliśmy kanał, widzę. Do naprawy samochodów. Wszędzie znajdują się takie otwory jakby wentylacyjne, patrzcie, na górze. Mam nadzieję, że to widać dobrze. O, tam jest dwa. Aha, tu jest jakieś pomieszczenie. Ciekawe, co to za pomieszczenie było. O, tutaj takie. No, to jest, patrzcie. O, 220 V. A tutaj było gniazdko z prąd, z przełącznik od światła. Idziemy sobie dalej. Wygląda to ciekawie. O, tu jest jakieś... Wszędzie puszki po farbie się walają. O, rajda malarzy. Tam wyjście jakieś, drabinka chyba była, ale widać jest wycięta. Jesteśmy dalej.
Ops. Poddaj się kontroli skażeń i przejdź do przedsionku numer 2. Czyli to jest taka jakby śluza, patrzcie, o to jakieś otwory wentylacyjne są. Tu się przechodzi dalej. O. Gdy jesteś skażony, nie zdejmuj maski PGAZ. Zostaw broń na stojaku, zdejmij odzież ochronną, wierzchnie umundurowanie i kurtkę włóż do worka. Przy pomocy IPP przeprowadź zabiegi sanitarne. W wierzchniej części maski PGAZ umyj dokładnie szyję i ręce wodą z mydłem. Zabierz broń i przejdź do schronu. Poddaj się kontroli skażeń i oględzinom. Zamelduj się do dyżurnego schronu. Po zwolnieniu zdejmij maskę PGAZ. Ale super to wygląda, ja cię. O, przejdziemy dalej. Ale naprawdę jest sporo jednostka. To była łazienka, bo widzę leży pozostałość po kibelku. Ściana trochę popękana już, wypada farba, zobaczcie, stara. Tutaj cała instalacja, patrzcie. O, przejdziemy sobie dalej. Tu jest chyba do wyjścia, wychodzę powoli. Czuję powietrze. O, jest i wyjście. Bocznym wyjściem się wydostaliśmy. Niesamowite. A tutaj księżyc. Tunele, nie wiem, co to jest. Do czego to służyło? Tutaj można było schować jakieś może amunicję na szybko. O, wspinamy się tutaj po piachu. Takim typowo plażowym, zobaczcie, taki jak na wydmach dosłownie. Bęk. Tutaj się znajdują takie na dachu rury, które idą w głąb tego budynku, ale zobaczcie, że one są tak przeciwstawne, że o, jeden i drugi. Idziemy sobie taką dróżką.
Zobaczcie, że wszystko przecinają. Takie punkty jakby... O, tunele. Już o tym wspominałem wcześniej. Zastanawiam się, czemu to służyło. I sobie powoli już chyba wracam z urbexu. Nic tu więcej nie widzę, żeby było. Mam nadzieję, że nic nie przeoczyłem. Jak przeoczyłem, no to wielka szkoda. Udało mi się trafić... O, jak ciemno. Udało mi się trafić na jeszcze jeden hangar. Mam nadzieję, że to widać w miarę. O. Coś napisane jest, nie wiem co to znaczy. ZIU 131W UAX 2Z071. Nie wiem co to znaczy. No i podobnie jak w tamtym, identyczne. I tutaj mamy kolejny jakiś schron, taki leśny. O, że można było się szybko schować. To dam, ale cisza. Masakra. Ale dziwnie jak to się wchodzi. Tam zwierzęta, ten taki, a tutaj cichutko, patrzcie. Taki sam jak tamten, który wcześniej widziałem. Fajnie to wygląda osiedle obok. <laughs> Podejrzewam, że oni tutaj też budują, tylko że myślę, że ciężko będzie zburzyć te wszystkie fortyfikacje, umocnienia. A najgorsze jest to, że teraz będę musiał wracać przez te całe osiedle i przez tą całą dziura w płocie. Przejdę sobie tędy, szedłem, czy którędy ja szedłem? Może tędy będzie lepsza droga. Zdaje się, że poszedłem złą drogą i muszę sobie tutaj wytoczyć nową.
Trochę się tutaj niepokoję, bo zrobiło się ciemno. A teren jest tak ukształtowany, że średnio tutaj cokolwiek widać, jak sami widzicie. Aha. No toczyłem kółko. Widzicie? Jak to wszystko działa, jak się zgubi orientacja? Patrzcie. Taka różnica już. I księżyc. Zapomniałem, że brama, o której myślałem, że wyjdę, przez którą wyjdę, to niestety jest zamknięta. I muszę jednak wejść przez ten płot, tak jak wszedłem. Zobaczcie. O! Jestem przy wejściu. Spójrzcie. No, tędy wchodziłem, tu jest to drzewo zawalone. O, opsa. No i teraz przez te drzewa trzeba przejść. Kurde. Liczyłem, że będzie można na luzie już o tu. Znowu trzeba się przydzierać. O, może jest... Nie, jeszcze gorzej. Dobra, trudno. Z czego się nie robi dla urbexu. Ja się tu wystraszyłem. Patrzcie, ochrona przyjechała.